Patch cztery osiem wprowadza parę niewielkich zmian do garstki bohaterów. Nie będzie dzisiaj mieszania w trinketach ani przy turetach. Cho'Gath notuje wzrost akcji, jego ulti będzie miało większy range i o połowę krótszy czas kastowania. Malzahar również dostaje boosta na ulti, które teraz będzie kosztowało go mniej many. Blitz zostaje lekko boostnięty, koszt many na Q i ulcie zostają zmniejszone. Soraka dostała w tym patchu od Riotu bilet w jedną stronę, a mianowicie z mida na bota. Zmniejszenie obrażeń na Q, a za to zwiększenie redukcji cooldownów heala jest adjustmentem typowo skierowanym na supportowanie. Podobnie sprawa ma się z E, które straci na użyteczności, bo dodany został koszt many w wysokości pięćdziesięciu. Ma to miejsce tylko wtedy, gdy strzelamy w przeciwnika. Gdy chcemy wspomóc kumpla maną, nic się nie zmienia. Udyrem od teraz będziemy widzieli okrąg dookoła postaci, podobny do tego u Yasuo. Łatwo będzie po tym poznać, kogo zestunować nie możemy i przez jaki jeszcze czas. Trochę było od czasu poprzedniego patcha przepychanek z Panteonem. Rioterzy postanowili poprawić kod źródłowy ulta. Pogrzebali, pogrzebali i... No cóż, stara informatyczna zasada mówi: działa, nie naprawiaj. Przy poprawianiu coś poszło nie tak i ludzie zaczęli narzekać, że ulti zostało zmienione i nie było o tym mowy w poprzednim patchnocie. Tak naprawdę zmiany były najprawdopodobniej tylko w kodzie i gdyby nie fakt, że coś zaczęło się bugować, to nikt by tego nawet nie zauważył. No, ale niemniej możemy o tym teraz znaleźć wzmiankę w najnowszym patchu. Jeżeli chodzi o te istotne zmiany, to tyle. Z mojej strony chciałem przeprosić Was za brak ostatniego filmu instruktażowego. Niestety rachunki same się nie zapłacą i czasem zdarza się, że praca wyjmuje mnie na dobrych kilka dni. Pelikana i Kłaja nie dopuszczam do montażu i stąd ten problem. Jeszcze raz sorry i prośba o wyrozumiałość. Wiem, że czekacie na serię The Chosen One, więc obiecuję, że w przyszłym tygodniu do tego usiądę i poskładam. A od nowego miesiąca już na poważnie mocno ruszymy do pracy przy Mid or Feed. Dzięki wielkie, pozdrawiam Was i na razie.